W dwieście trzydziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja w Kozienicach zorganizowano uroczystości upamiętniające to ważne wydarzenie. Obchody rozpoczęto od mszy w intencji ojczyzny odprawionej w kościele Świętego Krzyża. W uroczystości udział wzięli proboszczowie obu kozienickich parafii, ksiądz dziekan Władysław Sarwa i ksiądz Dariusz Sałek, duchowni dekanatu kozienickiego i zaproszeni goście, a także przedstawiciele samorządów gminnego i powiatowego, poczty sztandarowe, przedstawiciele różnych stowarzyszeń, organizacji i instytucji, związków kombatanckich, zakładów pracy i mieszkańcy. Po mszy wszyscy przeszli na teren zespołu pałacowo-parkowego. Tu dalszą część obchodów rozpoczęto od hymnu odegranego przez orkiestrę dętą Ochotniczej Straży Pożarnej pod batutą Zygmunta Juśkiewicza. O znaczeniu konstytucji przypomnieli organizatorzy obchodów w Kozienicach, burmistrz Mariusz Prawda i starosta kozienicki Krzysztof Wolski.
Na wolności, sprawiedliwości i... To święto, które przypomina, jak olbrzymią wartość dla narodu ma własne, suwerenne państwo. To święto szczególne, pełne dumy z naszego dziedzictwa, ale i refleksji nad współczesnością. Konstytucja trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku była dziełem odwagi, mądrości i wizji. Majowa konstytucja była próbą zbudowania państwa opartego na wolności, sprawiedliwości i wspólnej odpowiedzialności. Dziś, dwieście trzydzieści cztery lata później, idee zawarte w pierwszej pisanej konstytucji w Europie pozostają niezmiennie aktualne.
Dokument ten, który powstał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, stanowił przełom w dziejach naszego państwa, wprowadzając fundamentalne zmiany w życiu politycznym i społecznym, oparte na zasadach wolności, równości i sprawiedliwości. Choć droga do realizacji tych idei była trudna, to jednak Konstytucja trzeciego maja pozostaje symbolem walki o lepsze, silniejsze państwo. Dziś my, jako społeczność lokalna i narodowa, jesteśmy odpowiedzialni za to, by pielęgnować te wartości i nie zapominać, że walka o wolność Niezależność i godność jest zadaniem, które wymaga zaangażowania każdego z nas.
Głos zabrali też prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej Lech Wiśniewski, który nawiązał do historycznych wydarzeń sprzed dwustu trzydziestu czterech lat, oraz członek zarządu T M Z K Dariusz Szewc, który odczytał fragment historycznego opisu uroczystości mających miejsce w Kozienicach w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Zgromadzeni obejrzeli też specjalny program słowno-muzyczny przygotowany przez młodzież z pierwszego liceum ogólnokształcącego pod kierunkiem Małgorzaty Kuśmierczyk-Balcerek.
Widzisz pani zatem, ojczyzna nasza uratowana, a swobody zostaną zachowane.
Masz rację, miłościwy panie. A więc trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przejdzie do historii narodu polskiego po wsze czasy.
Atrakcją tej części obchodów bez wątpienia byli członkowie grupy rekonstrukcyjnej Amatum, ubrani w stroje z epoki oraz wystrzały artyleryjskie, czyli salwy z armat i broni historycznej. Po nich poszczególne delegacje złożyły kwiaty przed pomnikiem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Były to delegacja samorządu powiatowego na czele ze starostą Krzysztofem Wolskim i przewodniczącym Rady Powiatu Markiem Kuźmińskim, delegacja samorządu gminnego na czele z burmistrzem Mariuszem Prawdą i przewodniczącym Rady Miejskiej Krzysztofem Zającem, a także delegacje różnych stowarzyszeń i związków kombatanckich, placówek oświatowych, jednostek organizacyjnych, służb mundurowych, instytucji kultury, organizacji społecznych, partii politycznych, zakładów pracy, związków zawodowych i harcerze. Wartę honorową przy pomniku pełnili członkowie Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych wraz ze szczepem kozienickich drużyn harcerskich i gromad zuchowych Cień.